Cześć, witajcie w dzisiejszym odcinku na kanale KreoNeA, a w dzisiejszym odcinku pooglądacie to, co udało mi się nagrać z malowania kobyłki, którą dostałam od Snegira. Skrót z unpackingu tej klaczki jest na shortsach. Jeśli chcecie obejrzeć całość, no to jest na Instagramie w wyróżnionej relacji. Plan na nią był prosty, mianowicie zrobić to, co próbowała ogarnąć Snegir. Kobyłka jest drastikiem na moldzie hanowerki z dwa tysiące siedemnastego roku, tej karej. Ja osobiście uważam, że ten mold pod względem przeróbek, y, takich drastycznych jest bardzo niewdzięczny. Ta klacz naprawdę w rzadkiej ilości przeróbek wygląda dobrze, ale w tej akurat wyglądała cudownie. Tak mi się to podoba, ten pomysł, żeby dać jej głowę na dół. Jest to mold bardzo uniwersalny i dużej ilości osób się podoba, w dużej ilości malowań wyszedł, bo z tego co kojarzę to były ich przynajmniej z cztery, jak nie więcej, plus jeszcze Storm, który miał przerobiony ogon. Jak już mówiłam, ten model jest bardzo uniwersalny i jest dobry zarówno na sesję, jak i do tagmakingu, jak i do filmów. Naprawdę uwielbiam ten mold, jeśli chodzi o filmy. Jeśli chodzi o customy, też jest dość wdzięczny, bo praktycznie w każdej maści będzie wyglądać dobrze. Dobra. Na samym początku zafundowałam jej kąpiel, gdyż była dosyć mocno skurzona i chciałam sprawdzić, czy w momencie, kiedy dłużej poleży w, e, ciepłej wodzie, coś się zacznie dziać. I owszem, zaczęło się dziać. Farba zaczęła schodzić masakrycznie, dosłownie sypało się z niej i nie dało się tego za- zatrzymać. Dlatego stwierdziłam, że kij zostawiam i przystąpiłam do preppingu, a było co preppingować. W dużej ilości miejsc masy było trochę za dużo, przez co kobyłka trochę traciła na detalach, no ale to oznaczało dość sporo manewru, jeśli chodzi o mnie, jeśli chodzi o prepping, jeśli chodzi o szlifowanie. Wyszlifowałam przejścia pomiędzy fragmentami mas na szyi, poprawiłam również nogę, która miała zmienione ustawienie, no i kopyto. Z dziwnych zdarzeń podczas szlifowania to w momencie, kiedy kobyła pokryła się pyłem z preppingu, przestała się kleić. Nagle. Po prostu o tak.
Nawet po opłukaniu jej wodą nadal nie zaczynała się kleić, co było dla mnie mega dziwne. Stwierdziłam, że to jest naprawdę mocno podejrzane i zrobiłam jej porządną, mocną kąpiel w ciepłej wodzie, długo ją wymoczyłam i po- problem powrócił. <laughs> Stwierdziłam, że nie będę ryzykować, bo kobyłka miała być prezentem na siedemnaste urodziny Snegira. Na chwilę obecną, kiedy nagrywam dubbing, jest jedenastego maj, a Snegir miał urodziny dwudziestego kwietnia, a kobyłka nadal u mnie stoi. <laughs> Także super prezent urodzinowy. Nie chciałam ryzykować, ale nie chciało mi się też jej kąpać w nitro, żeby zmyć ją całkowicie. Dlatego stwierdziłam, że po prostu wezmę zmywacz i tyle, ile mogę, to ją po prostu zmyję. Nie mam bladego pojęcia, czym ją Snegir malowała, ale te waciki zaczęły się robić pomarańczowe. Napra- naprawdę nie wiem, co, co tam poszło nie tak. To już jest chyba ostateczna jej wersja. Jeśli teraz mm, zacznie się kleić, bo teraz się trochę klei, no bo jest w zmywaczu i, i ten, ale już jest lepiej. Także jeśli teraz zacznie się kleić, to już nie wiem, co mam z nią zrobić. Wszystko było gites majonez, dlatego zaczęłam nakładać warstwy podkładu. Łącznie było ich trzy plus sześć poprawek. Później była pierwsza runda trotona, ponieważ jak się maluje pędzlem, to zaleca się najpierw pryskać trotonem, a dopiero później kłaść pastele. No i zaczęłam kłaść pastele. Jako że miał być to karus, no to to było naprawdę delikatne cieniowanie i zamknęłam się tam chyba w dwóch warstwach, trzech warstwach. I zaczęłam zabawę z tarancizną. Nie wiedziałam, jak się zabrać za odmiany, ponieważ nigdy wcześniej nie robiłam taranta. No i customy moje można policzyć na rękach. Postanowiłam więc zacząć od y, białej kredki akwarelowej, żeby zaznaczyć sobie, jak to mniej więcej ma wyglądać. Bo wiadomo, że taką kredkę można po prostu zmazać jak zwykły ołówek. I tak mi się to podobało, ale to tak mi się to podobało, że stwierdziłam, robimy, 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 dopóki jest dobra passa. I zaczęłam nakładać białą farbę. Yy, I już mi się przestało podobać. No i oczywiście jestem zaleniwa i nie zabezpieczyłam jej kredki, więc starałam się malować, jednocześnie nie ścierając sobie kredki. Noga nie podobała mi się totalnie, nawet nie mam żadnych nagrań, jak ona wyglądała. A jako że nie miałam na niej pasteli, zeszlifowałam lekko tą białą farbę i ubytki po prostu pomalowałam z powrotem na czarno. Zabezpieczyłam kobyłkę i stwierdziłam, że zostawiam ją sobie, wrócę do niej w weekend. Może przy okazji coś wymyślę, jak rozwiązać inaczej te białe odmiany. Kiedy wróciłam do niej w weekend, to bez żadnego odkrywczego pomysłu, dosłownie nie wymyśliłam, jak ja mam to zrobić, ale yy, Zaczęło mi się podobać to, co ona miała na zadzie, ten fragment. <laughs> A więc poszłam w to dalej, położyłam dwie pełne warstwy, tak żeby pokryć każdą ciapkę. No i tak gdzieś z cztery kolejne były poprawkami i typowo poprawiałam te większe fragmenty tej białej odmiany.
W ten moment kobyła wygląda w ten sposób. Ma ona tutaj dwie warstwy yy, białej farby. I to dobrze wygląda, wszystko się w miarę pokryło. I szczerze zastanawiam się, czy, czy dałaś tą trzecią, czy jednak zostać przy tym, bo to wygląda dobrze, wszystko jest w miarę pokryte. Ale to jakoś, nie wiem, te brzegi mi strasznie nie pasują, mimo że ona z daleka wygląda dobrze. Tu jest tylko jedna warstwa, nawet nie była poprawiana i to też wygląda dobrze. Nie wiem, co się stało z tą białą farbą, ale seria jest y, lepsza niż y, tamta z Renesansa, coś takiego. <laughs> Czuję się jak influencerka, pokazując, <laughs> no taki kremik używam.
No i od tego momentu nie mam nagrań, ponieważ wszystkie detale, jakie robiłam, wiecie, kopyta, jakieś oczy, yy, podpisy, no to robiłam wszystko na jednej warstwie, nie zabezpieczając niczego. Także zaczęłam sobie tak na spokojnie, zaczęłam sobie od chrap, później zaczęłam się bawić kopytami, lekko urozmaiciłam grzywę i zrobiłam oczy na koniec. No i pierwszy raz pokusiłam się o oczy z białkiem. Nie wyszły idealnie, ale jak na moje poprzednie, to jestem z nich naprawdę zadowolona. Zabezpieczyłam kobyłkę dwa razy, ponieważ mam tendencję do kładzenia bardzo za cienkich warstw trotona i później farba może schodzić praktycznie pod palcem, już tak miałam. No i po dwudziestu czterech godzinach, chyba nawet więcej miała, żeby nie zaszła mi jakaś reakcja, zaczęłam kłaść gloss.
Boże! Nie, nie jest papierowa jak glazba, jest taka idealna.
Do zestawu zrobiłam jej jeszcze pleciony kantarek, żeby nie wyjechała tak bez niczego, no jak to tak można. No i wysłałam ją razem z innymi rzeczami. To by było na tyle w tym filmie. Następnym razem jak będę nagrywać jakiegoś customa, no to na pewno będzie tych nagrań więcej. Jak mówię, chciałam tej kobyłce poświęcić naprawdę dość sporo uwagi, żeby to jednak był prezent, bo kobyłka nie idzie do byle kogo, tak, to idzie do Snegira i jest niejako Snegira, ponieważ jest, jest jej drastikiem. Także Sunyata, bo tak ją Snegir nazwała, jako drugi custom mojego autorstwa wyjeżdża ode mnie do prawowitego właściciela.